Panie Marszałku, Wysoka Izbo. No, rzeczywiście mamy projekt ustawy o szczególnej ochronie niektórych odbiorców paliw gazowych w 2023 roku w związku z sytuacją na rynku gazu. Pierwsze pytanie, które się rodzi, co robiliście, rządzie, przez te ostatnie miesiące? Bo akurat od gazu jesteśmy mocno uzależnieni, bo 80% tego gazu importujemy, czy to do tej pory ze strony rosyjskiej, czy jako gaz skroplony. Co robiliście? To jest rzeczywiście problem, bo na rynku gazu wzrosły ceny i trzeba było szybko na to reagować, zarówno jeżeli chodzi o odbiorców indywidualnych, jak i odbiorców przemysłowych. Przypomnę, jest 30 listopad, dopiero o tym dyskutujemy. Wprowadzacie gigantyczny chaos i co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Chaos legislacyjny, chaos prawny. Wprowadzacie i za to jesteście odpowiedzialni wielki kryzys energetyczny w Polsce, bo przez wasze działania, waszych prezesów, wasze zarządy spółek Skarbu Państwa doprowadziliście do tego, że bogacą się tylko spółki, bogacą się prezesi, bogacą się funkcjonariusze Prawa i Sprawiedliwości, a my jako Polacy po prostu za to płacimy. To jest ewidentnie wasza wina. Zmieniacie w tej ustawie, bo trzeba sobie uczciwie powiedzieć i to najlepiej pokazuje, jaki to jest potworek prawny, zmieniacie w tej ustawie 30 innych ustaw. 30 innych ustaw. I teraz rodzi się pytanie, po co zmieniacie ustawę chociażby dotyczącą utrzymania niektórych gatunków zwierząt? No co to ma wspólnego z cenami gazu? Zmieniacie ustawy prawo wodne, zmieniacie ustawę prawo geologiczne, zmieniacie ustawy o promowaniu wytwarzania energii, o bezpieczeństwie morskim. Niektóre z tych ustaw, które zmieniacie, idą w dobrą stronę, żeby była jasność. Natomiast nad nimi trzeba procedować absolutnie jako osobny proces legislacyjny, bo trzeba rzeczywiście poprawiać to prawo, które tworzyliście, szczególnie jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii. Rzecz kolejna, która się pojawia w tym projekcie ustawy, to oczywiście kwestia związana z funduszem COVID, no bo wszystkie działania, które dzisiaj realizujecie, realizujecie nagle z funduszu COVID. No przecież to jest znowu działanie pozabudżetowe, to jest znowu działanie poza kontrolą parlamentu, poza kontrolą Sejmu. Co gorsza, chcecie zasilić ten fundusz COVID, który ma znowu przekazywać tym spółkom Skarbu Państwa miliardy złotych, chcecie zasilić środkami ze sprzedaży praw do emisji CO2.
Przypomnę tylko, że do tej pory sprzedaliście tych praw za 70 miliardów złotych, więc pytanie, co się teraz będzie działo, jeżeli te środki nie będą przeznaczane na transformację energetyczną, na odnawialne źródła energii, na pompy ciepła, które mogą nas uchronić przed tym kryzysem energetycznym, a będą znowu trafiały na konta spółek Skarbu Państwa. Stworzyliście swoiste perpetuum mobile, jeżeli chodzi o finanse tychże spółek. Z jednej strony ustalacie maksymalną cenę i nie ma wątpliwości, ludziom trzeba pomóc. Ludziom trzeba pomóc i przez te wasze błędy dzisiaj musimy tyle i za energię elektryczną, i za gaz płacić, ale ustalacie maksymalną cenę, mówicie dobrze, różnicę będziemy wam z tego funduszu COVID dopłacać, no ale wy też musicie od wydobywanego gazu w Polsce zapłacić jakiś tam określony w ustawie haracz. No i z tych 30 miliardów czy 20 miliardów zysków PGNiG-u będzie odprowadzone jakiś tam procent do tego funduszu COVID i z tego funduszu COVID będzie z powrotem im wracane. No to jest kompletnie bez sensu. To jest po prostu kompletnie bez sensu. W związku z czym ten chaos jest nieustanny. Do tego w tym wszystkim obciążacie jeszcze samorządy. Oto dzisiaj samorządy mają zajmować się zwrotem podatku VAT dla odbiorców indywidualnych. No kolejna rzecz, która jest kompletnie bezsensowna. Dlatego klub Lewicy przedstawia poprawki. Po pierwsze, żeby objąć również małe i średnie i mikroprzedsiębiorstwa tą pomocą i drugie, żeby wykreślić te wszystkie zapisy z tych 30 ustaw do osobnego procedowania w procesie legislacyjnym, bo to wymaga rzeczywiście poważnego podejścia, a fakt, że wczoraj złożyliście 37 poprawek, świadczy o tym, że jeszcze dzisiaj na komisji pewnie będzie następne 37 poprawek, bo tak wygląda jakość tego dokumentu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie pośle.